Pomogłem Lobartowi wylizać garnek?
Doskonale. Skoro Lobart jest zadowolony, to będzie nadal sprzedawał w mieście.
Paladynu Przez te wszystkie lata gromadziliśmy rudę. Z pomocą tej siły ogniskującej zniszczymy wielką magiczną barierę.
I cały misterny plan pizdu.
Co za bydlak.
Spokojnie.
Trzymam
Go porządnie.
Słyszałem już o tobie. Jesteś tym obcym, który domaga się oka i nosa.
Niebezpieczeństwo, panie.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli,
Kawał soczystego sera.
który zmierzał w tę stronę.
Skoro już o tym mowa, napiłbym się dobrego piwa.
Ta opcja jest niedostępna w wersji demo.
Kurwa. Na co polujecie?
Głównie na mułowe grzyby da się je zjeść, ale trudno je zabić.
Macie jakąś specjalną metodę?
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów. Mój panie, paladyni mnożą się w alarmującym tempie.
Udało mi się
Zebrać rzepę z tego małego poletka.
I wciąż jeszcze żyjesz. Nie najgorsze kwalifikacje.
Siedziba otoczona.
Serpentes kazał mi cię posiekać na drobne kawałeczki, a ja zwykle wypełniam polecenia.
Wkrótce przybędą
Te zafajdane buty.
i spalą to miasto.
A, jasne.
A ja jestem jednym z nich.
No to witamy na pokładzie. Mam już dla ciebie pierwsze zadanie.
Chodź ze mną.
Na ogromną łąkę pełną kwiatów.
Pięknie, kurwa.
Teraz całkiem mu odbił.
Jestem tu po to, żeby cię zabić, a potem cię zabiję.
No!
Coś w tym stylu. Pozwól mi przynajmniej wyciągnąć broń.
Cholera!
I znowu to samo!
Uwielbiam dobry Mam to po mamusi.
Burde.
Mam tu coś takiego, że ci wyjdą na wierzch.
Jaja
Mogę ci dać broń, którą pokonasz każdego wroga.
Mój panie, do miasta przybyła wędrowna trupa wagantów.
Ta wędrowna trupa naprawdę mnie rozweseliła.
Przynoszę list od Lorda Hagena.
A tak. Dziękuję.
A co z Lordem Hagenem?
Chędożyć Hagena.
Chcę się zabawić.
Nie ma mowy.
Daj spokój przez wzgląd na stare, dobre czasy. Zjadłbyś trochę soczystego sera, prawda?
Nie.
Jak sobie chcesz.
Garond kazał mi cię A ja zwykle wypełniam polecenia.
Chędożyć.
Aligator.